Wprowadza nas w życie Julii, pokazując punkty zwrotne, ale także pokazując ją jako człowieka. I jedna niezaprzeczalna cecha, która przebija z kartek pani książki w różnych anegdotach, opowieściach przyjaciół, to jest jej odwaga i taka determinacja w dążeniu do celu, o którym, o której rozmawialiśmy i możemy nad nią dyskutować. Ale ta odwaga szczególnie jest przez panią eksponowana przy okazji pomarańczowej rewolucji, kiedy ona nie przestraszyła się policjantów i przeskoczyła przez kordon, będąc małą, będąc kruchą w gruncie rzeczy kobietą. I wiąże to pani też z wcześniejszą, z wcześniejszą anegdotą o niej jeszcze jak była dzieckiem i podobno obroniła jakąś panią, która była męczona przez młodzież jakąś wyrodną.
To znaczy, ja nie, przepraszam, ja od razu tam podkreślam, że to jest cytat z książki ciotki Julii Tymoszenko, która się nazywa Julia Juleczka i która jest pełna takich hagiograficznych anegdotek. I ja tam z tego wybrałam dwie. Pierwsza z tych anegdotek jest to o pracowitości niezwykłej Julii Tymoszenko. Jak to Julia Tymoszenko, poszedłszy do szkoły, tak zajmowała się odrabianiem lekcji, że zapominała zjeść obiad. I jej babcia miała się skarżyć, że ta, to, to dziecko tak się tutaj tak pracuje, że zapomina zjeść obiad. I jedno mi wzbudziło we mnie pewien niepokój w tej anegdotce, mianowicie babcia miała to wygłaszać tę kwestię w, po ukraińsku. Ponieważ sama Julia Tymoszenko po ukraińsku się dopiero nauczyła mówić, będąc politykiem, a w Dniepropietrowsku, najdelikatniej mówiąc, ukraiński nie był popularnym językiem, chyba w ogóle tam nikt nie mówił, więc ta anegdotka wzbudziła we mnie pewne, pewną no, niewiarę. W związku z tym przytoczyłam inną anegdotkę, też cytowaną przez ciocię.
No właśnie chciałbym przeczytać ten fragment, jeśli można.
Proszę bardzo, ale, ale powiedziałam, napisałam tylko tyle, że jest bardziej prawdopodobna.
Właśnie, tak, od tego chciałem zacząć. Już bardziej prawdopodobna wydaje się inna historia z życia małej Julii, o tym, jak wystąpiła w obronie napastowanej przez dzieciarnię z sąsiedniego bloku staruszki. Ciocia plastycznie opisuje dziewczynkę, która wsparta pod boki, z wysoko zadartą do góry główką poucza grupę chłopaków. Być może to tylko legenda, ale kilkadziesiąt lat później, w grudniu dwa tysiące czwartego roku, krucha kobieta w futrze też będzie pouczała stojące przed nią zwarte szeregi funkcjonariuszy wojsk specjalnych. A zdjęcie, na którym widać, jak wkłada goździk w tarczę ukrytego za plastikowym hełmem berkutowca, obiegnie cały świat. Chciałbym, żebyśmy teraz przeszli właśnie do pomarańczowej rewolucji. Pani bardzo jasno pisze, że jednak Juszczenko nie osiągnąłby tego bez niej i że to ona była tym charyzmatycznym liderem.
A ona bez, a ona bez Juszczenki. Umówmy się, że jedno bez drugiego jednak nie osiągnęłoby tego, bo to Juszczenko stał wtedy na czele największej partii, najsilniejszej partii opozycyjnej, Nasza Ukraina, i to Juszczenko był kandydatem na prezydenta. Julia Tymoszenko wtedy doskonale sobie zdawała sprawę, że ona jako lider czy jako kandydat na prezydenta nie ma najmniejszych szans. Oboje byli sobie nawzajem potrzebni. To nie jest tak, że jedno mogło istnieć przez drugiego. Sama Julia Tymoszenko też by nic nie osiągnęła.
Właśnie to dość trudno to ocenić do dzisiaj, ale chciałem panią spytać, bo ta historia pomarańczowej rewolucji, która zaczęła się jak bajka i ja sam pamiętam, że byłem absolutnie urzeczony, chodziłem na jakieś studenckie imprezy, na których słuchaliśmy hymnu pomarańczowej rewolucji, później tak. I, i, i to się zaczęło jak bajka, a skończyło się jak horror. I skończyło się jak horror dlatego, że właśnie Juszczenko z Julią Tymoszenko nie potrafili się porozumieć, mówiąc oględnie. I teraz jakby pani mogła mm, spróbować powiedzieć, czy ten ogólny dorobek pomarańczowej rewolucji i tej dwójki, ale przede wszystkim Julii Tymoszenko można zaliczyć na plus, bo jednak później została premierem, walczyła w wyborach, a sama pani pod koniec książki mówi, że mimo bardzo ciężkiej sytuacji może jeszcze zmartwychwstać.
E, tak, walczyła w wyborach, usiłowała odsunąć Juszczenkę od władzy, powstrzymał ją przed tym ambasador Stanów Zjednoczonych, który nie chciał mi powtórzy-, potwierdzić tego, ale również nie zaprzeczył, no w końcu jest dyplomatą. E, czy co zostało z zdobyczy pomarańczowej rewolucji? E, w tej chwili jednak e, tłumiona powoli przez Janukowycza wolność mediów, to na pewno zostało. Reszta bardzo mi przykro, ale zostało zmarnowane. Pomarańczowa rewolucja rzeczywiście była jak bajka z jednego powodu, bo nie da się kupić poparcia kilkuset tysięcy tłumów. Nie da się za pieniądze sprawić, że ci ludzie dwieście trzysta tysięcy będzie w mrozie stało na Majdanie, będą nocowali w namiotach. Nie da się kupić czy zapłacić za to, żeby Ukraińcy, czy żeby ludzie poczuli się gospodarzami w swoim kraju. To zrobiła pomarańczowa rewolucja. I to, że Wiktor Juszczenko i Julia Tymoszenko własnymi rękoma powoli, systematycznie, konsekwentnie mordowali wszystkie osiągnięcia pomarańczowej rewolucji, jest największą winą i jednego, i drugiego. A ja chcę tylko powiedzieć, że tę książkę zadedykowałam polskim politykom ku przestrodze.
Chciałem jeszcze spytać, jeśli chodzi o przestrogi, których najwyraźniej Julia nie brała poważnie. To znaczy mało się mówi o tym, co było jakąś esencją tego procesu, czyli o kontrakcie gazowym, który pani jednoznacznie negatywnie, razem zresztą z panem posłem, potępiacie i wskazujecie, że to nie jest tak, że nic się nie stało. Wiadomo, że na Ukrainie nie ma Trybunału Konstytucyjnego, nie ma odpowiedzialności Trybunału Stanu, tak? I, i, um, i odpowiedzialności politycznej jako takiej. Ale um, na czym polega tak naprawdę ta wina? To jest do obydwojga pytanie.
Niewątpliwie ten kontrakt, o którym mówimy, oznaczał przyjęcie najgorszych warunków z możliwych, które mieli partnerzy Gazpromu, też w najtrudniejszym momencie. Natomiast fakt, że trudne warunki zostały przyjęte na zasadzie szantażu, kiedy pani Tymoszenko była szantażowana przez Gazprom, ale z drugiej strony była także pod gigantyczną presją ze strony Zachodu, ze strony Unii Europejskiej i głównie Niemiec. I może być tak, że Niemcy i pani Merkel czuje, iż jest odpowiedzialna w jakimś stopniu za ten kontrakt i że to też w jakiś sposób może tłumaczyć, to jest pozytywna dla pani Merkel interpretacja, może tłumaczyć obronę pani Julii Tymoszenko z jej, z jej strony. Bo rzeczywiście jest tak, iż przez te dziewięć dni kryzysu Niemcy nie robiły, cała Unia Europejska nie robiła nic innego, ale na czele z Niemcami, jak wymuszała na Ukrainie przyjęcia każdych warunków. No bo umówmy się, niestety Unię Europejską Ukraina w ogóle nie obchodziła. Obchodziło Unię Europejską tylko tyle, żeby gaz przez Ukrainę popłynął na, na zachód, nic więcej. Ale myślę, że to, co jest, i tutaj zaraz oddam mikrofon pani redaktor, sądzę, że, że i napisała więcej i wie więcej na ten temat, to okoliczności negocjacji. Otóż te negocjacje były prowadzone w taki sposób, już była z nich wyłączona dyplomacja ukraińska. Ambasador ukraiński w Moskwie nie brał w tych negocjacjach udziału. Ja wiem to od dyplomatów, od dyplomatów ukraińskich, którzy byli bardzo blisko tego. I jest bardzo istotne podejrzenie, i to jest jeden z zarzutów, który stawiał pani Julii Tymoszenko Janukowycz, że za ten... Juszczenko, tak, że za ten kontrakt, za zawarcie tego kontraktu wyjątkowo niekorzystnego dla Ukrainy, pani Tymoszenko umorzyła swój dług, który miała w Rosji. Zresztą ta sprawa jest niezwykle tajemnicza, podobnie jak problem zarzutów, które były stawiane także w ramach Unii Europejskiej pani, pani Tymoszenko. Myślę, że to jest jedna z najbardziej tajemniczych kwestii dotyczących jej funkcjonowania jako szefowej tych zjednoczonych systemów energetycznych Ukrainy. I nie wiem, czy kiedykolwiek zostanie wyjaśniona, ale istotne podejrzenia dotyczące zgodności jej funkcjonowania z prawem istniały także po stronie państw zachodnich, nie tylko, nie tylko na, na, na Ukrainie, czy to nie tylko dotyczyło to zarzutów, zarzutów, które stawiali jej Rosjanie. Ale oddaję w tym momencie ten mikrofon pani redaktor. Bardzo proszę.